Czołem, drogie Anony. Pamiętajcie, że możecie wpaść na naszego Discorda, żeby popisać i być na bieżąco. Link w opisie. Miałem kiedyś takiego kolegę Blachę i razem z naszym zespołem jeździliśmy po całej Polsce, żeby przegrywać w przeglądach rockowych i dopisywać sobie do portfolio tysiące złotych przejebane na benzynę. No i pewnego razu zaprzyjaźniliśmy się z takimi typami spod Katowic, kiedy to razem czekaliśmy na werdykt jury, które wszystkie występy konkursowe i tak przesiedziało w kanciapie, gdzie oddali się czynnościom znanym powszechnie jako przyjebywanie gibrzdyli. No i tak sobie toczyliśmy niewinną rozmowę, aż do momentu, kiedy to właśnie nasz perkusista, ten kretyn Blacha, ten wywrotowiec pierdolnięty, trzasnął ręką o stół, a my się zaraz zapowietrzyliśmy, bo już wiedzieliśmy, co to oznacza. No i Blacha drze ryja, że dobra, kurwa, takie smęty, przejdźmy do rzeczy. Po czym każdego zaczął wywoływać do odpowiedzi i kazał wyspowiadać się z wielkości kutasa. Oni tam wiadomo, odrobinę się zapadli w sobie, bo to dobre chłopaki byli, więc pewnie nie wyznawali takich informacji już na pierwszym wspólnym koncercie. Jednak to nagłe wywołanie ich siurdaków do tablicy wzięło ich nieco z zaskoczenia i zaczęli zbierać myśli na modłę korwinowską. To jest za pośrednictwem jąkania połączonego z konwulsyjnymi półwymiotami, jakby się zbierali do jodłowania, mając płuca rozrywane właśnie przez ósmego pasażera Nostromo. Każdy atom tlenu powlekł się rumieńcem terroru, powietrze zgęstniało, nabrało jakiegoś kwaśnego posmaku, a więc przybrało postać dokładnie taką, jakiej ten kretyn Blacha, ten parch zasrany sobie życzył. Widzę, że nikt się nie kwapi. To ty pierwszy. Słucham. Jakiego masz chuja? Rzucił nonszalancko w stronę przerażonego perkusisty, wywołanego na pierwszą ofiarę, być może ze względu na braterstwo w sferze instrumentarium. A ty jakiego masz, co? Próbował się bronić, próbując wycisnąć wszystkimi mięśniami twarzy odrobinę uśmiechu, co nadawało mu aparycji, o jaką podejrzewać można odbyt Józefa Oleksego w momencie przesilenia jego masy. Blacha parsknął, zbliżył swe oblicze do ociekającej potem twarzy perkusisty i na pytanie o rozmiar swego fajfusa wyszeptał, tak, właśnie wyszeptał, że zapytaj swoją dupę za kwadrans. I ruszył dalej, do gitarzysty rytmicznego, który wykonywał teraz jakąś paniczną rotację głową i zaczął bełkotać jakieś niezrozumiałe bzdury i losowe zlepki słów, więc jakby tam, nie daj Boże, Piotr Rogucki gdzieś zza fikusa podsłuchiwał, to by mógł cały album Komy z tego ukulać. Wobec tego ten kretyn Blacha, ten obrazoburca pojebany, zaatakował kolejnego tam z brzegu i pyta, że ty, wokal, powiedz mi, ile centymetrów w skali Fiutosława ma twój kolega? A tamten tylko rozejrzał się po twarzach ze swojego składu i zrobił przepraszającą minę. Co Blacha powitał powolnym wyprostowaniem się i pełnym zdegustowania kręceniem głową. Nawet nie wiecie, prawda? Nie macie kurwa pojęcia.
Brzydzę się wami, dodał po chwili. Dał nam znak, że wstajemy i idziemy szukać nowych znajomych gdzie indziej, bo tu się nie da. My wzruszyliśmy ramionami i oddaliliśmy się w ślad za nim, a kiedy i nasz basista podźwignął się z rozkładanego krzesła, usłyszeliśmy za plecami krzyk gitarzysty prowadzącego, że 29 centymetrów! Ten kretyn Blacha, ten matoł jebnięty, zatrzymał się w pół kroku, odwrócił się na pięcie, spojrzał w oczy autorowi wyznania i mówi, że to strasznie <clears throat> homoseksualne. A tamten na niego zaraz z mordą, że jak <clears throat> homoseksualne, jak to on sam przecież ich pytał o wartość kutangensa. Jednak nasz perkusista wyciszył go władczym ruchem otwartej dłoni i wytłumaczył, że dużo mniej <clears throat> homoseksualne jest pytać nowo poznanych ludzi o długość fifola, niż kłamać na temat długości swojego penisa jakiemuś przypadkowemu facetowi po koncercie w Piździeszewie Dolnym. A przegląd przejebaliśmy. Jak zawsze. Czytał Paściarz. <laughs> Lore blachy się zagęszcza. Ciekawe, co będzie dalej.